No siema, tu Natalia, prosto z południa Hiszpani nadaję do Was dzisiaj o temacie, który do mnie przyszedł w ostatnich dniach. Jest dla mnie inspirujący, ponieważ zadałam sobie kilka pytań. Jestem ciekawa, czy tylko ja zadaję sobie takie pytania. Posłuchajcie, czy kiedykolwiek pomyślałaś, że pies lub kot, który przydarzył ci się na drodze, to czy to jest taki przypadek, czy on ma faktycznie coś ci wnieść do tego życia? Drugie pytanie, jakie sobie pomyślałam, to czy nasze zwierzę coś może powiedzieć o nas samych, o naszych na przykład cechach charakteru, czy o emocjach, w jakich się poruszamy, albo w ogóle kim jesteśmy jako ludzie. I ostatnie pytanie, czy zdarzyło się kiedyś tak, że na przykład miałaś wrażenie, że twój pies wie więcej niż ci się wydaje, albo że na przykład miałaś wrażenie, że on jest po prostu świadom większego czegoś poza, które się wydarza, coś po prostu, że coś jest poza tym. Jeżeli chociaż raz postawiłaś sobie takie pytania, to zostań ze mną i posłuchaj, co powiedziały zwierzęta, albo z jakich powodów w ogóle się zgłaszają tutaj zwierzęta, jak to wygląda i co mogą ciekawego powiedzieć w rozmowach. Także zapraszam do części, w której opowiem Wam o kilku przykładach. No i to co? To zaczynamy. Pierwsze, słuchajcie, opowiem Wam o zwierzaku, który przepięknie pokazał informację o tym, że jest świadoma, co się może wydarzyć w przyszłości. To jest ciekawe dla mnie, ponieważ to jest pies, w ogóle bardzo ciekawa historia, dlatego że ten pies jest psem ras pierwotnych, więc jego instynkty są naprawdę znacznie silniejsze i jego działanie jest zupełnie inne niż takiego pieska, którego mamy w domu znalezionego jako kundelka, czy na przykład jakiegoś takiego kanapowca. I to trzeba znać, ponieważ to jest bardzo potrzebne właścicielowi, który ma takiego psa. No i padło pytanie dla pieska, jak zareaguje, jeżeli będzie dziecko w domu. No to wyobraźcie sobie ciekawą sytuację, że pies pokazał mi, że będzie kontrolować wokół, czy na pewno dziecko jest bezpieczne, czy wszystko jest w porządku, wiecie. Taka kontrola stada, no bo wiadomo, psy wyczuwają, że przychodzi najmłodszy członek rodziny, no i one też również chcą pełnić jakąś rolę w tym całym nowym wydarzeniu. Także tutaj jeden pies pokazał, że będzie kontrolował i będzie sprawdzał, czy na pewno wszystko jest w porządku, a drugi pies tej samej rasy w ten sam czas pokazał, że będzie asystować mamie i będzie sprawdzać i doglądać i będzie też się opiekować na swój właściwy sposób, jaki potrafi wyrazić. Także to jest bardzo ciekawe, ponieważ to jest przykład tego, że pies może, jego świadomość, bo wiecie, my widzimy tylko skórkę, nie? Ale jego wyższa świadomość ma faktycznie taką wiedzę, że to się wydarzy, że to nadchodzi. Wiecie, te psy też ciekawe, bo bardzo pokazały mi wtedy też, że one czują zmianę hormonów u kobiety właśnie w ciąży, że wyczuwają to, że chcą ją chronić. Drugim ciekawym przykładem, który objawił mi się tutaj podczas rozmów, to był owczarek niemiecki, który pokazał mi bardzo ciekawą rzecz. Dlatego to jest tak ważne, żeby właściciele byli obecni na takich rozmowach, ponieważ to dla nich zazwyczaj są wiadomości od tych zwierząt takie, które oni zrozumieją.
No i wyobraźcie sobie, że pies mi pokazał właśnie kartę odbijaną i tak mówię, taką wiecie, jak do pracy, nie? Przychodzisz, odbijasz kartę, siadasz, robisz swoje. No ja tak na początku myślałam, że to chodzi o to, że ten pies jest pracującym psem, czyli na przykład wychodzi sytuacja, że chodzi na treningi, na treningi węchowe czy coś takiego, to się oczywiście też pokryło, ale chodziło o to, że słuchajcie, potem na końcu naszej rozmowy był przekaz dla właściciela taki osobisty od zwierzaka. No i ona powiedziała do tej właścicielki, że nie bój się zrobić pierwszego kroku. No i wiecie, co się okazało? Okazało się, że właścicielka była w trakcie zmiany swojej pracy, w sensie wiedziała, że będzie odchodzić po 20 latach ze swojego stanowiska, żeby robić coś, co woła jej serce i które jest kompletnie inne od pracy przy biurku. Także bardzo ciekawa była ta historia, ponieważ to pokazuje też wielką świadomość ma tak naprawdę pies poza tą swoją własną skórką. Kolejną rzeczą jest ciekawe to, że możemy dzięki zwierzętom zobaczyć, w jakich poruszamy się emocjach i to jest dla mnie turbo ciekawe, ponieważ z moich obserwacji są dwie grupy ludzi. Pierwsza grupa ludzi, która kompletnie nie wie, w czym się porusza, zwraca uwagę bardzo na ten świat zewnętrzny, żyje właściwie to życiem zewnętrznym i jakby nie przywiązuje do tego wagi, co kreuje, w co inwestuje swój wewnętrzny dialog, w jakie emocje. I druga grupa ludzi, która jest zaawansowana albo przynajmniej w poszukiwaniach na stronie, że tak powiem, duchowej. No i to wygląda wtedy ciekawie, ponieważ zazwyczaj takie osoby mówią, że na zewnątrz jest bardzo, wiecie, wysoko wibracyjnie, wszystko się dużo dzieje, jest taka energia i wszystko. A często jest tak, że właśnie pod spodem takiej wysokiej energii kryło się to, że są różne inne częstotliwości, w których się poruszamy. I zwierzę po prostu przekazuje informacje, że tak powiem sauté. To jest dla mnie bardzo ciekawe, ponieważ ja zawsze mówię takiemu właścicielowi, że ma się na mnie nie denerwować, czy też nie ma mieć tutaj wkurzenia, że coś powiem, ponieważ to, co przekazuję, to jest tylko i wyłącznie to, co spisuję na kartkę podczas rozmowy ze zwierzakiem, z jego wyższą świadomością. Przekazują właśnie w formie obrazów, czy w formie opisów, czy w formie czegoś, co przez moją percepcję ma zostać przesiane i zinterpretowane. Więc to jest bardzo ciekawe, jak wiele informacji wychodzi na zewnątrz. No i potem właśnie jak często jak pytam, czy właśnie jest tak jak tutaj kot czy tam pies powiedział. No i właściwie zazwyczaj wychodzi tak, że faktycznie się tak zgadza. Kolejnym ciekawym punktem rozmów są osoby, które zgłaszają się właśnie ze zwierzakiem, który jest na przykład w trakcie choroby albo w poszukiwaniach diagnozy, bo na przykład być może jest diagnoza błędna i zwierzę jest leczone zupełnie na coś innego, mimo tego, że objawy są takie, jak podaje ta pierwsza choroba. Także to są bardzo ciekawe, ale też wzruszające rozmowy. Tutaj właśnie ostatnio była taka przepiękna rozmowa, w której pies poprosił o zgodę swojej właścicielki na odejście. Pies, który właściwie to miał jechać na operację, żeby właśnie tam w kręgach szyjnych jeszcze spróbować jej pomóc, ale pies jasno i wyraźnie powiedział, że ona już nie ma ochoty dalej walczyć, ona już nie ma ochoty, ona chce po prostu swoje wszystkie doświadczenia zebrała i chce pozwolić sobie na odejście i o taką zgodę poprosiła, także takie rozmowy też są i to też zwierzęta są tego świadome, kiedy odchodzą, kiedy ich ciało już nie domaga albo kiedy na przykład właściciel za mocno trzyma i nie chce puścić. Także to też jest ciekawe, bo wiecie, jesteśmy naprawdę połączeni jakąś niewidzialną linią i to wszystko zdaje się być jednym. I co ciekawe, ostatnie zdanie zawsze należy do zwierzaka. Wyobraźcie sobie, że sytuacja wygląda w ten sposób, że zgłasza się do mnie na przykład osoba, która mówi, że chciałaby bardzo porozmawiać z koniem, że jest taka i taka sytuacja. No i wiecie, w większości od razu sprawdzam, jakie są też pytania. Pytam, czy to jest właściciel, no bo tak jak powiedziałam, zazwyczaj koń, czy tam zwierzę, czy piesek, czy kot niesie informację konkretną do swojego właściciela. No i okazało się, że to nie był właściciel główny tego konia, tylko ktoś, kto przyglądał się z boku. I wyobraźcie sobie, że koń nie wyraził zgody na rozmowę, ponieważ koń przekazał mi, jak chciałam sprawdzić, czy będę w stanie się w ogóle z tym koniem połączyć. Przekazał, że osoba, która jest właścicielem, nie jest gotowa na to, żeby zmierzyć się z tym, co koń chce przekazać i że jakby mam tej sesji po prostu, że nie chce rozmawiać ten koń. Odmówiłam, ponieważ zawsze ostatnie słowo należy dla zwierzaka, czy ja jestem w stanie z nim się połączyć, czy nie. Jeżeli nie ma takiej zgody, no to po prostu nie ma takiej rozmowy, więc to też jest ciekawe, że zwierzę dokładnie wie, kiedy może sobie pozwolić na to, żeby się przed kimś otworzyć, a przed kim nie. I co ciekawe, im bardziej pracujemy prawą półkulą mózgową w wyższych troszkę rozwijających emocjach, to tym bardziej zwierzę mówi głębszy przekaz albo dłuższy przekaz. Jeżeli poruszamy się na przykład w niższych częstotliwościach, zwierzę potrafi odpowiadać naprawdę tylko półsłówkami, sesja jest dosyć niewiadoma, o wiele rzeczy muszę dopytywać, bo po prostu jest zamknięte pole przestrzeni informacyjnej. I to jest bardzo ciekawe, ponieważ to wychodzi znacznie poza tą skórkę psa, którą widzimy na zewnątrz. No i już tak zmierzając sobie do brzegu, do podsumowania, chciałam Was zapytać kilka pytań. Powiedzcie mi, czy to jest wszystko możliwe, że zwierzęta mogą nam tak pięknie pokazywać swoje doświadczenia, a nasze myślokształty? To wszystko może znaczyć, że my jesteśmy jakoś faktycznie połączeni tą niewidzialną siecią? Czy to może być wystarczające, żeby wyjść naprzeciw i spojrzeć, że odpowiedzi są wewnątrz, dopiero one potem kreują to, co jest na zewnątrz? No i czy nasze emocje, troski i generalnie myśli są subtelnie poprzeplatane z wyższą świadomością zwierzęcia? Ja sobie te pytania zadawałam już naprawdę długi okres czasu i gdy się spojrzy na naszego małego towarzysza, małego może ciałem, ale wielkiego sercem, czy on nie jest naszym takim nauczycielem, który w ciszy i w pokorze pokazuje nam to, co teraz jest najważniejsze? No, z takimi pytaniami Was tutaj zostawiam, ale też pamiętajcie, że granica między światem materialnym a tym, czego nie widać, zawsze jest wyznaczana przez nas. No i pamiętajcie, że rzeczywistość nie kończy się tam, gdzie kończy się wzrok, tam się dopiero zaczyna widzenie. Z tym Was, moi drodzy, tutaj zostawiam.
Słyszymy się w ostatni piątek miesiąca. Mam nadzieję, że te przykłady też Wam coś podpowiedziały z tym, co się dzieje aktualnie u Was. Będzie też więcej takich historii tutaj na kanale. Chciałabym Was też zaprosić do takiej małej społeczności tutaj, która ma na celu zobaczyć, że zwierzę naprawdę potrafi pokazać nam wiele interesujących punktów widzenia, których na co dzień nie dostrzegamy. Na moim Instagramie też możecie zobaczyć opinie osób, które też komunikowały się przeze mnie ze swoimi zwierzętami. Możecie też zobaczyć zapowiedzi tego kanału, kiedy będą nowe odcinki lub krótkie, skrótowe informacje. Także moi drodzy, z południa Hiszpanii, od Natalii, prosto z serca, zostawiam Was z tym tutaj. Niech się darzy. Adios. See you soon.